Für den Villacher. Und jetzt Simon Amann, der Zweite im Gesamtweltcup. Wenn er jetzt hinter Martin Koch bleibt, dann ist Thomas Morgenstern Weltcupsieger. Definitiv.
Der und forciert. Wieder über den Schwerpunkt ausgegangen. Für das noch ausgeht, ja.
Ja, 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 oh, wo fliegt der hin? Ah! Simon Amann, also der klammert sich wirklich auch noch an.
Tracą 10 do Finów. No i teraz Daiki Ito. Pierwsza seria we wczorajszym konkursie nieudana w jego wykonaniu, no ale potem po drugim bardzo dobrym skoku przesunął się na piąte miejsce. W serii próbnej, jak mówiłem, 236,5 metra. Nowy rekord Japonii. Teraz też będzie bardzo daleko. Będzie zdecydowanie najdalej ze wszystkich i bardzo ładne lądowanie Daiki Ito. Ależ piękny lot z zaprzeczeniem praw fizyki w wykonaniu Japończyka. Gdzie było przyciąganie ziemskie, chciałoby się zapytać, jeżeli skacze i ląduje na 240 metrze Daiki Ito. 240 metrów, proszę Państwa, a więc po raz kolejny poprawiony rekord Japonii. No i jak wysokie noty, trudno się dziwić, jest 1,19,5, 1,18,5, trzy dziewiętnastki będą się liczyć do jego łącznej noty, no a ta będzie...
Zobaczmy, co zrobi teraz Gregor Schlierenzauer. 237 metrów dzisiaj w serii próbnej. Schlieri absolutnie wraca do formy. Zachwiało nim tam pierwsze, ale jest wysoko i także będzie daleki skok. Ależ daleko poszybował Schlierenzauer! Co zrobił Gregor Schlierenzauer?
Srebro na tych mistrzostwach powinna wywalczyć ekipa Niemiec, a brąz Słowenia. Teraz Rune Velta. No, pierwszy skok świetny, 229 metrów, ale Norwegowie już raczej poza strefą medalową. Ale on walczy i to mi się podoba. Walczy, walczy o to, aby uzyskać rewelacyjny wynik Rune Velta. Severin Freund, Daiki Ito przesunął się z 14 w najgorszym razie na piąte miejsce, a teraz będący na trzecim miejscu po pierwszej kolejce Robert Kranjec, rekordzista Słowenii, reprezentant Słowenii, 217,5 metra w pierwszej kolejce. Będzie daleki lot, będzie bardzo daleki lot. Jest fenomenalny lot Roberta Kranjca. Może do
Świata w lotach narciarskich. Anders Fannemel. Czwarty skoczek Mistrzostw Świata Juniorów z Otepää z ubiegłego roku. 11. Mistrzostw Świata Juniorów z Hinterzarten z 2010. Zawodnik, który skakał do tej pory w zawodach Pucharu Kontynentalnego. Po kapitalnych występach w Brotterode, kiedy był pierwszy i drugi. Także drugie miejsce zajmował w Stams i w Trondheim. Trener Aleksander Stöckl zdecydował się włączyć go do pierwszej reprezentacji. No i to się okazało bardzo dobrym i trafnym posunięciem, bowiem Anders Fannemel, 20-letni skoczek, odpłaca mu się bardzo dobrymi skokami. Czy tak będzie podczas tej pierwszej serii konkursowej? Oj, będzie, będzie, będzie daleko, będzie bardzo daleko! Anders Fannemel dokonuje tu
Bakvind kontra de som hopper foran meg som har oppdrift. I tillegg er lavere fart. Får vi se da, mannen som har verdensrekord.
Og Remen Evensen med verdensrekorden ut her.
Hadde et fantastisk hopp i stad.
Hvordan ender dette da for Remen Evensen?
Ser ut som det kommer til å fly det her òg.
Hoppet ikke det andre hoppet? Han hopper godt igjen! Han hopper eventyrlig langt! Er det ny verdensrekord? Er det ny verdensrekord?
Det er helt rått!
Dette er nesten utrolig at dette skulle skje!
Hvor langt er det da? Hvor langt er det?
200.